Witajcie na kanale ZOO Cast. Dziś zajmiemy się tematem, który porusza wielu właścicieli zwierząt domowych. Co dzieje się z naszymi ukochanymi psami i kotami po ich śmierci? Czy istnieje miejsce, do którego się udają, czy pozostają z nami w sposób, którego nie jesteśmy w stanie zobaczyć? To pytanie od wieków nurtuje zarówno miłośników zwierząt, jak i filozofów, badaczy duchowości czy zwykłych ludzi. Dziś zagłębimy się w różne kultury, religie, a także najnowsze badania, by spróbować odpowiedzieć na pytanie, gdzie idą nasze zwierzęta po śmierci? Emocjonalna więź z naszymi zwierzętami. Zanim przejdziemy do możliwych odpowiedzi, warto podkreślić, że dla wielu właścicieli psy, koty czy inne zwierzęta są czymś więcej niż tylko towarzyszami. To członkowie rodziny, istoty, które obdarzamy miłością i opieką, a ich odejście często wywołuje ból porównywalny do straty bliskiej osoby. Ta więź jest nie tylko uczuciowa, ale i biologiczna. Badania pokazują, że obecność psa lub kota może poprawiać zdrowie psychiczne i fizyczne człowieka. Po śmierci naszych ukochanych zwierzaków pojawia się naturalna tęsknota. I pytanie, co się z nimi dzieje? I tu z pomocą przychodzi zarówno nauka, jak i tradycje duchowe, co mówi nauka. Ze względu na naturę biologii i nauki, na pytanie o życie po śmierci dla zwierząt naukowcy nie mają jednoznacznych odpowiedzi. Badacze skupiają się głównie na procesach fizycznych, które zachodzą po śmierci. Mimo to, temat nie jest obojętny wielu neurobiologom i psychologom. Badania nad świadomością zwierząt wskazują, że niektóre gatunki, w tym psy i koty, mają rozwinięte zdolności doświadczania emocji, co prowadzi niektórych naukowców do rozważań na temat ewentualnej kontynuacji ich świadomości po śmierci. Wiemy, że to temat trudny do udowodnienia naukowo, ale takie przemyślenia mogą być dla wielu ludzi ważne. Duchowość i wierzenia. Od setek lat ludzie próbowali wyjaśnić, co dzieje się po śmierci naszych czworonożnych przyjaciół. W wielu kulturach istnieją różnorodne wierzenia i tradycje dotyczące zwierząt po śmierci. Na przykład w kulturze japońskiej wierzy się, że dusza zwierzęcia przechodzi do innego świata, podobnie jak dusza człowieka. W buddyzmie, zależnie od karmy, dusze mogą odradzać się w różnych formach, a dobre życie psa może oznaczać ponowne narodziny jako człowiek. Z kolei w tradycji egipskiej koty były czczone i uważano, że po śmierci ich dusze trafiają do specjalnego miejsca przeznaczenia. Tęczowy most, metafora przejścia.
Wielu właścicieli zwierząt zna i odnajduje pocieszenie w idei tęczowego mostu. Jest to koncepcja, która pojawiła się w kulturze zachodniej, szczególnie popularna wśród miłośników zwierząt. Tęczowy most to miejsce, do którego trafiają zwierzęta po śmierci, pełne zielonych łąk i ciepłego słońca, gdzie mogą biegać i bawić się bez bólu i cierpienia. Idea ta mówi, że zwierzęta czekają tam na swoich opiekunów, aby połączyć się z nimi po ich odejściu. To piękna metafora, dająca nadzieję, że rozstanie ze zwierzakiem jest tylko tymczasowe. Choć teoria tęczowego mostu nie jest oparta na naukowych dowodach, pomaga wielu ludziom przejść przez żałobę i nadać sens utracie ukochanego pupila. Przykłady nietypowych reakcji zwierząt po stracie innych zwierząt. Choć nie możemy bezpośrednio zobaczyć, dokąd idą nasze zwierzęta po śmierci, wśród zwierząt obserwuje się coś, co można by nazwać żalem. Przykładem mogą być psy, które po śmierci towarzysza, zarówno zwierzęcego, jak i ludzkiego, często okazują objawy smutku, niechęć do jedzenia, wyraźne osowienie, czasem nawet wycie. Z kolei koty często szukają miejsc, które pachną ich zmarłym towarzyszem, jakby próbując zachować ostatnie wspomnienia. Te reakcje pokazują, że zwierzęta mają świadomość straty, co sprawia, że ich odejście jeszcze bardziej nas dotyka. Niektóre badania sugerują, że psy i koty mogą pozostawać w żałobie przez wiele dni, a nawet tygodni po odejściu swoich przyjaciół. W niektórych przypadkach opiekunowie zgłaszali dziwne zjawiska. Koty i psy wracające do swoich ulubionych miejsc w domu, a czasem nawet momenty, gdy wydawało się, że te zwierzęta czują obecność swojego zmarłego towarzysza. Dla wielu właścicieli takie zachowania są dowodem, że więź z naszymi pupilami jest czymś więcej niż tylko wspólnym czasem. Jest to głęboka, emocjonalna relacja, która może przetrwać śmierć. Przykłady z historii i literatury. Temat życia po śmierci zwierząt pojawia się również w literaturze i filmach. Przykładem może być film Mój przyjaciel Hachiko, opowiadający historię psa, który po śmierci swojego właściciela przez lata codziennie wracał na stację, gdzie kiedyś go żegnał. Podobne historie można znaleźć na całym świecie. Literatura i kultura oddają hołd tej więzi, która wykracza poza czas i przestrzeń. Również wielu sławnych myślicieli i pisarzy wierzyło, że zwierzęta mają duszę, od Kartezjusza po Alberta Schweitzera. Te historie i wierzenia wzmacniają w nas przekonanie, że nasza więź z nimi trwa także po ich odejściu. Dlaczego wierzymy w życie po śmierci zwierząt? Ale dlaczego tak bardzo potrzebujemy wierzyć, że nasze zwierzęta gdzieś idą po śmierci?
Dla wielu jest to forma radzenia sobie ze stratą, sposób na uporządkowanie emocji i wyrażenie miłości do naszych czworonożnych przyjaciół. Możliwe, że wiara ta odgrywa rolę terapeutyczną. Pomaga przejść przez proces żałoby i zaakceptować, że ukochany pies czy kot już nie wróci. To właśnie dlatego pożegnanie jest dla nas tak ważne. Organizujemy ceremonie pożegnalne, zakopujemy je w specjalnych miejscach, czy umieszczamy prochy w urnach, by zawsze były z nami. To dowód na to, jak bardzo nam na nich zależało, jak istotną rolę pełniły w naszym życiu. Takie rytuały pomagają nam znaleźć ukojenie i poczucie, że nadal są w pewien sposób z nami. Podsumowanie. Czy nasze psy i koty idą po śmierci do miejsca takiego jak tęczowy most, czy może pozostają z nami jako dobre wspomnienia i duchowe wsparcie? Tego nikt nie wie na pewno. Jednak niezależnie od tego, w co wierzymy, jedno jest pewne, ich obecność miała na nas wielki wpływ, a miłość, którą daliśmy i otrzymaliśmy, zostaje na zawsze. Zwierzęta uczą nas bezinteresownej miłości, lojalności i radości z małych rzeczy. Może właśnie dlatego wierzymy, że gdziekolwiek trafią po śmierci, będą tam szczęśliwe. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz razem z nami oglądać i poznawać świat zwierząt, koniecznie zasubskrybuj ZOO Cast, zostaw łapkę w górę i kliknij dzwoneczek, by nie przegapić nowych odcinków. Dziękujemy, że jesteście z nami i że razem tworzymy społeczność ludzi, którym los zwierząt jest bliski. Do usłyszenia w następnym odcinku.